Serio, to chcę sobie zrobić farmę.
A czemu? Po co ci farma?
No bo tutaj w ogrodzie nic nie ma. Zobacz, czy tutaj widzisz jakieś takie ładne zioła? Nie. Czy ty widzisz jakieś takie zwierzęta?
No nie.
Nie. Czy Nali już jest duża? Tak. Czy Nali jest elfem i powinna uczyć się robić mikstury? Tak. Czy widzisz jakieś rzeczy, które tutaj mogłyby jej dać?
A. Ej, to jest...
Nie. Więc czoklet albo robimy moje Bieszczady.
<laughs> To jest... Dobra, słuchaj, to jest logiczne. Przekonałaś mnie tym, że Nali jest elfem i powinna takie rzeczy umieć. Więc wiesz co, ja ten hamak sobie na razie tutaj wezmę. No mam nadzieję, słuchajcie. Mam nadzieję, że jesteście przekonani. Ja myślę, że farma by się przydała tutaj u nas w domku. Tylko nie mamy zbytnio...
Masz piękną sukienkę.
Co? O. <laughs> To nie jest sukienka, to jest linka od hamaka. Przecież ale grządki muszą gdzieś być, zobacz.
Ale już prawie zrobiłam. Dobra, czekaj, nieważne. O. O.
To musi być płynne, zobacz, to musi być płynne przejście, jak robisz takie coś.
Psujesz! Psujesz moją koncepcję.
O, tutaj będzie pyk. I tutaj będzie pyk. I coś takiego.
O.
Ale czy G nie jest przypadkiem odwrotne?
Jak to?
Czy nie zrobiłaś G w drugą stronę?
Nieprawda. Jak to się stało? Nie, bo to...
<laughs> Jak to się stało?
Nie, bo jak z tej strony patrzysz, to jest z drugą stronę. Masz rację, a ja zrobiłam z dobrej.
Czekaj, czekaj, stop, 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 o, stop, tak, zobacz. No gdzie by... Ja sobie stąd idę w takim razie.
Do widzenia, nikt cię tutaj nie chciał.
Nikt nie potrzebuje mojej pomocy.
Nikt cię tutaj nie chciał.
<laughs> Nikt nie potrzebuje mojej pomocy. Idę sobie... Idę odlecieć balonami. Idę odlecieć na balonach.
A do widzenia, jak w Fortnite'a.
O nie. O nie, te balony... Chyba zepsułem balony, próbując na nich odlecieć. No dobra. Skoro tak się dzieje... Albo wiesz co, ja mam inny pomysł. Ja będę chamsko stał za płotem i patrzył się, jak sobie radzisz. O. Okej. Dobra, a kolejne grządki, bo tam, bo wiesz, są zioła, są różne rzeczy, ale są jeszcze marchewki, są ziemniaki, są buraki.
No to możesz w swoim ogrodzie, ja nie będę ci obiadów robić.
Ale to co do tych grządkach chcesz sadzić w takim razie, jak nie...
Magiczne te.
A to nie, a nie jakieś ziemniaczki i tak dalej, to przecież... Jak to tak?
Typowy Janusz, typowy Janusz.
Jak tak możesz? Jak tak możesz w ogóle? Nie, ja tu sobie robię w takim razie swoją grządkę. O tutaj.
Ale...
I oczywiście znowu deszcz zaczął padać, no ale przynajmniej podleję troszeczkę. Podleję przynajmniej troszeczkę te roślinki. A ja tu sobie własną grządkę zrobię, a co?
A kto ci pozwolił?
A nikt, a ja nie potrzebuję. W ogóle... Jakim cudem niektóre... Co tu się... Czemu mi tu psujesz wszystko? Zastanawiam się, dlaczego niektóre z tych są nawad...
Bo to miała być moja farma, a ty zepsułeś, przyszedłeś i zepsułeś.
A tak serio? Pomóc ci tu coś?
Nie, wszystko sobie wszystko radzę, idź sobie.
No dobra, no dobra. A co z tymi zwierzętami?
Co mówisz, bo nie słyszę cię z mojego super domku?
Co ze zwierzętami?
O, nie wiem. Nie ma miejsca już dla nich teraz.
No jak nie ma? A tutaj, a to oto tutaj co tu jest? O takie cała przestrzeń, o tu taka...
Kwiatki tu będą.
A. No okej, a tutaj?
Tu też będą kwiatki.
A tutaj?
Tu będzie jeszcze więcej kwiatków.
A tutaj?
Tu jest za mało miejsca i też będą kwiatki.
O. Czy ty chcesz mieć farmę kwiatków?
Nie.
Czy ty będziesz miała farmę kwiatków?
<laughs> Nie, kto ci tak powiedział? <laughs> Do widzenia.
<laughs> No nie, no ja już po prostu nie mam co powiedzieć. Ja jestem już po prostu, wiecie co, ja jestem oburzony i w ogóle to ja tutaj, zobaczcie, ja wiecie co ja jej zrobię? Ja będę wredny. Ja będę wredny. Wiecie co zrobię?
Co tam krzyczysz za okna?
Zaraz. Ja jej pokażę jeszcze, ja jej pokażę. Patrzcie. Ciach. I ciach. Koniec. Utknęłaś tutaj na zawsze.
A ja mam moje kwiatki.
Utknęłaś tu na zawsze.
Ale ja sobie przyniosłam zrobić kwiatki.
Utknęłaś na zawsze tutaj. <laughs> Poradziła sobie. No dobra. Ja sobie będę sadził kartofelki.
Czekaj, to jest...
Będę stonkę zbierał i będę...
Czekaj, to jest najbardziej lamerska farma, jaką ja kiedykolwiek słyszałam.
A ty niby co robisz? W jaki sposób twoje kwiatki są przydatne do społeczeństwa? Bo ja mogę nakarmić się ziemniaczkami, a ty co z kwiatków zrobisz?
Bukiet i wianek.
I w czym to ci pomoże przeżyć?
Na pewno nie twoje ziemniaczki.
<laughs> Ziemniaczki są pyszne, z ziemniaczków można zrobić frytki.
Ale czekaj, jak ja mam tutaj to wszystko postawić, żeby było ładnie? W ogóle trzeba to jakieś właśnie, o, jakieś taką... Czemu takie brzydkie, staromodne?
Pyk. Pyk. Jak to brzydkie, staromodne?
No a jakieś ładniejsze byś dał.
No, twój dom jest po prostu brzydki i staromodny, no.
Kto go zrobił?
Ja? Bo pasuje do ciebie.
No i dlatego jest brzydki.
La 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 la.
Co?
No i co?
Zobacz, Nali, to jest miejsce, gdzie będziesz uczyć się tajemnych elfickich magii.
A ja będę podsłuchiwał. W sensie będę podsłuchiwał tajemną elficką magię, bo ja jestem człowiekiem, ja nie znam.
Znowu cię zmniejszę, zobaczysz.
Nie, proszę nie!
Zobacz, to są ziemniaczki
To są pyrki, to są moje pyrki kartofelki.
twojego... Już nawet się nie odzywa na ten temat. A to <laughs> jest nasz domek. Zobacz, tutaj też będziesz mogła spać. To w sumie zrobiłam bardziej dla ciebie niż dla mnie, bo ja i tak chyba będę musiała mieszkać z tym kartoflem. A tutaj
A podobno się... Przepraszam, czy zostałem nazwany kartoflem? O nie, nie, nie.
swoim tatą.
Wiecie co?
A zobacz, a tutaj będziesz miała swój ten.
Koniec, koniec. Idę sobie. Idę stąd, idę do domu.
Tutaj będziesz miała swoją bazę na początek, a potem zrobimy ci taką tajną.
Wcale was nie słyszę! Wcale was nie słyszę!
I jak ci się podoba?
Wiesz co, nie wyglądasz jak kaczka, nie wyglądasz jak ktoś, kto ma jakikolwiek związek z kaczkami.
A to mnie nie znasz po prostu na tyle dobrze.
Masz ukrytą jakąś wewnętrzną kaczkę w sobie?
Tak mi się wydaje. Ale co po co mnie wołałeś? Ja sobie byłam swoimi kaczkami. O co ci chodzi? Co chcesz?
Słuchaj, trzeba zrobić... Co trzeba zrobić? Po kolei.
Drzwi, które rozwaliłeś.
Ojoj.
Drzwi, które rozwaliłeś.
Ojoj. Oj, to.
Drzwi, które rozwaliłeś.
Oj, a...
Dawaj tutaj drzwi, stary.
Jakie drzwi? Ja nie wiem, o czym ty mówisz. Szybko zagadajcie ją, zagadajcie ją, zagadajcie ją. Jakie drzwi? Ja tutaj żadnych... Przecież tu zawsze były drzwi, tylko były otwarte, ty głupta się nie zauważyłaś, zawsze one tu cały czas były, tylko były otwarte, no. No wiesz co...
Wiesz co, ja chyba wolę tam z moimi kaczkami sobie siedzieć. Pa! Kacper, Kasia, Janusz, Janusz, za dużo Januszy. Karol, Bin, Zuzu, Marek.
Marysia... W ogóle są same męskie. Czemu męskie dajecie? Może... No, ja bym dał jakąś panią, która tutaj sprzedaje zabawki.
A co, bo uważa, że chłopaki nie mogą się bawić zabawkami dla dzieci? Dla dziewczyn?
Mogą, ale ogólnie cały sklep jest różowy i w ogóle...
Ha? Może go, słuchaj, może go ten... Dali mu tą pracę za karę.
Poczekaj. Ej, gaenali, mam pomysł.
Jaki?
A co ty na to?
Że więcej kaczek? Też zrozumiałam tak.
Nie, a co ty na to, że jak będą, że na przykład top donatorzy będą mogli mieć własne skiny pracowników?
Ja bym wolała, żeby to też moją własną kaczkę.
Jakiegoś kogoś, kto sprzedaje po prostu rzeczy. Salesman, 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 car salesman. Salesman po angielsku sprzedawca. O! Czy może być rudy?
A dlaczego? Dlaczego, przepraszam, nie pytasz? Co masz coś do rudych? Typie?
Znaczy, bo jakby był rudy, to by się dobrze składało, bo znalazłem akurat taki skin.
Na którym mógłby być rudy. O, PNG. Enter. Uwaga.
No i pięknie.
Proszę bardzo, mamy rudego Marka, który jest...
Ale czoklet, ale on jest taki elegancki. To ja wiem, czy tacy ludzie normalnie w Ikei pracują tacy eleganccy?
No, a może to jest, a może on po prostu się bardzo stara, on dopiero tą pracę zdobył i on się bardzo stara być sympatyczny i miły.
No dobra. No dobra.
Dobra.
Nie wiem. Proszę czytać mi czat.
Władysław, Damian, Łukasz, Maciek, Olek, Jakub, Rysiek, Karol, Marcin, Łukasz, Błażej, Przemek, Stefan, Antek, Jacek, Kamil, Arnold, Dariusz.
Czemu tym głosem? Czemu tym głosem?
Dużo jest Błażejów, niech będzie Błażej.
A czemu to mam...
Niech będzie pan Błażej, pan Błażej będzie sprzedawał nam leki. Proszę bardzo. Panie Błażeju, dzień dobry bardzo. Ma pan tą pracę, gratulujemy.
Czoklet, czemu ty nagle jesteś biznesmenem?
Chodź.
Jak to się stało?
No bo ja jestem biznesmenem zawsze.
<gasps> Robaczek!
Ja jestem biznesmenem, jestem właścicielem korporacji Chocolate Corp.
Patrz, robaczek!
Chocolate Corporation.
Ale to był robaczek.
Witamy w Chocolate Corporation. W czym mogę służyć? Jestem CEO of the Chocolate Corporation. <laughs>